Ty, bo tutaj burza piaskowa nadeszła. No nie, no i zdmuchnie mi ognisko i chałupę mi zdmuchnie. Jak ja mam to naprawiać? Młotkiem na przykład? Reparo? No i przyszła burza piaskowa, wszystko mi się rozsypie. Najgorzej.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G dwa A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję.
Eee, to miała być burza piaskowa? Chyba burza cipowa była, a nie burza piaskowa. Podejrzewam, że następne będą o wiele cięższe, ale nie szkodzi. Dzień dobry YouTube, witam bardzo serdecznie. Dobrodziej z tej strony. Jesteśmy w tej chwili na żywo na moim fanpage'u na Facebooku. Jak widzicie, tutaj pode mną znajduje się czat. Wszystkie osoby, które są tutaj ze mną zgromadzone na czacie, mogą w tej chwili napisać pozdrawiam YouTube, albo siema, albo co, bo będziecie widoczni, bo odcinek kolejny ze Starsanda robimy i tym razem o wiele bardziej się przygotowałem. Mamy piękny dom, piękną chałupę ozdobioną trofeum z krwiożerczej krewetki, która wylazła z ziemi i nas zaatakowała, ale my bardzo szybko ją zneutralizowaliśmy dzidą. Jesteśmy świetnie przygotowani i za chwilę wyruszamy na bardzo epicką wyprawę. O, o. Nie! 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 Nie, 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 proszę, nie niszcz mi chałupy, ja dopiero odcinek zacząłem. Ej, jest okej. Chyba jakiś robal zaraz tu będzie nas atakować. Bardzo dobrze, niech przyjdzie. Niech przyjdzie, czekam. Oho, mam cię! Chodź tu ty, wkurwiona krewetko! Ci, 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 ci. Kurde myk, dziada. No i tak myślałem, frajer. Ło! Ło! Jest ich kilka! Atakują z kilku stron! Szybko! Bo nie mam tego, nie mam zdrowia, zabije mnie to. Zabije mnie to. Zginę! Zginąłem! Nie! Nie spodziewałem się ataku dwóch wkurwionych czerwi. Wyruszamy. Obmyśliłem też po wielu godzinach rozgrywki, przygotowując się tutaj do epickiej wyprawy i opuszczenia naszej oazy, obmyśliłem wyborny system koordynacji i znaczenia na mapie. Niedługo całą mapę będę znał jak własną kieszeń, bo system jest niezawodny. Dobra, teraz tak, robisz ten znacznik, byku. Znacznik postawimy w kierunku bazy, albo nie, od bazy. Wskazując na... W sumie chuj wie na co wskazując, bo tam jest ten, co, co my szukamy. A oaza hien jest gdzieś tam. Dobra, idziemy tam. O, jest! Oaza hien. I one gdzieś tutaj piechotą chodzą, ty. One jakoś migrują. Może postawię tutaj, co? Jeden ten znacznik. Tam jest nasz dom, żeśmy wiedzieli. A to i tak stąd będziemy wiedzieć, nie? Jesteśmy dokładnie tutaj. Ty, to trochę bezsensowny system z tymi strzałkami, bo no powinienem tak bardziej stawiać to na zasadzie, wiecie, nie? Że nie wiem, jakiś kierunek konkretny, a tutaj raz od bazy, raz do bazy pokazuje. No, poradzimy sobie. Ała! Ała, gryzie, kurwa, gryzie. Dobra, dawaj. Nie no, z dwoma sobie chyba nie poradzę. <laughs> Jak przekopują tam, w ogóle nie zauważyły, że jeden ze swoich zginął.
Dobra. No dawaj! O kurwa, ale było blisko. Coś czuję, że i tak pustynia mnie tutaj wchłonie, nie? Hmm. Tam nie ma jakiejś wody albo co? Oznaczę to sobie jako oaza. Chociaż nie powinienem tego oznaczyć jako oaza, bo jak nie ma tutaj wody, to to nie jest oaza, no nie? Ale jest za to metal deposit. O, jest woda. Ej, no to elegancko. Wykonujemy plecak, skopujemy ten metal i robimy srogi progresik. To mi się podoba. Dobra, chyba wszystko tutaj zebraliśmy. Nie ma tutaj jakiejś tej? Patrzę, czy jeszcze jest jakaś skała do skopania, ale chyba tylko jedna była. Ale dobrze, jest progres. Znaleźliśmy skórę, mamy plecak. No teraz naprawdę, z takim jak mamy tutaj udźwig, no to bajeczka. O kurwica, o kurwica. Proszę mnie zostawić. Zaraz będzie. Dobra, musimy do bazy dobiec i zapisać gierkę. Oho, już leci. No dawaj, proszę, proszę. Proszę, kurwa. Proszę. Ała! Zdychaj wreszcie. Zabieram to i spierdalam. Łuk to nie głupi pomysł w sumie, skoro mamy teraz dostęp do kamienia. Mamy miejsce, mamy strzały, zrobimy sobie łuk. Mamy czternaście strzał. Co to jest? Jakaś gazela. Dobra, testujemy łuk. <laughs> O nie! Ucieka! Nie, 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 nie! Nie uciekaj! Nie, proszę. Ja się uczę strzelać z łuku, błagam. Nie uciekaj jeszcze. O, dostała w srakę! Chodź tu, gnoju! Wracaj tu! Weszło, kurwa, ale jest tak koślawe strzelanie z tego łuku. Matko jedyno. A strzały się nie niszczą, o tyle dobrze. Ej, no co jest, ty? Jakieś kozły mi się tu osiedliły w mojej tej osadzie. O, ale weszło! Kurde, ale snajperinio dobrodziej. Dobrze, że na tych gazelach mogę sobie prze przećwiczyć, to może trochę lepiej mi pójdzie, jak będę walczył z czerwiami. Trzeba powiedzieć, że to już jest profesjonalny survival, no. W pierwszym odcinku trochę badaliśmy wody. Dobrze się pierwszy odcinek obejrzał, chociaż tak naprawdę w momencie nagrywania tego odcinka, no to dopiero kilka godzin odcinek jest, ale już widzę, że wam się podoba, więc możecie zostawić łapkę w górę. Zarówno na YouTubie jak oglądacie, albo jak jesteście na strumyku, tak jak teraz ludzie, których widzicie tutaj poniżej, no to możecie zostawić reakcję na, pod strumykiem, bo pięćset dwadzieścia dwie reakcje tutaj są. A na YouTubie ile? Pewnie mniej, bo kurwa frajerzy jesteście i nie potraficie y, łapki kliknąć. Dokładnie, no. Spróbujemy się przespać. Desert and sand feels warm at night. When I sleep a starless sleep and the embers have gone grey. I dream about my scorching blight, the ball of fire from heaven's deep. I can't escape its smothering ray. On all dunes... Dobra, nie zdążyłem przeczytać wierszyku, dobra. Woda z rana, jak śmietana. Cinamy kotleta schabowego. Dobra, atakujemy. Idziemy do ruin, zobaczymy czy... A mam ten kill off przy sobie? Mam, dobra, nieważne. Ruiny, w której znaleźliśmy pradawny artefakt w poprzednim odcinku. Będziemy musieli tam spenetrować, bo mamy teraz kill off, więc może jakiś klej się znajdzie. Jak będziemy mieli klej, to postawimy sobie piec. Jak postawimy sobie piec, to może jakieś nowsze technologie nam się odblokują. Może. Myślę, że sobie poradzimy. Jesteśmy uzbrojeni tysiąc razy lepiej niż byliśmy. Dzidy, łuki, siekierki, zapasowe kamienie. Wszystko mamy.
Uuu. Ej, tu się lód odnawia? I Ancient Scroll jeszcze tutaj mamy. New recipe Concoction. A slimy mixture that must be cooked to be consumed. O, pyszne. No i gdzie jest ten clay? Po co ja tu przyszedłem? I tak dobrze, że tutaj wróciliśmy, bo clay brick, nie? Dostaliśmy. Dobra, pójdziemy chyba w kierunku piramidy, chyba. O, nie wiem, czy to jest mądra decyzja, że tak po prostu na pałę sobie wyszliśmy. Mam niby ten kapelusz, ale już jest czterdzieści jeden stopni, no już się robi niebezpiecznie. O, jakaś hiena tam łazi. Czemu taka hiena se może łazić bez problemu, a ja mam problem? Oaza! Zaraz skakujemy do wody. Wow, kurde, kolejna oaza. No. Ej, wielbłąd! Można na wielbłądzie jeździć? Powiedzcie, że można wielbłąda oswoić. You can tame a camel by feeding it. Yy, mięska? Kurde, ty, kamela zaraz muszę oswajać, nie? Musimy jakieś żarcie zdobyć. Gdzie tu są jakieś daktyle albo co? Wielbłądy chyba nie są mięsożerne, nie? Tylko wpierdalają jakieś mango może, coś takiego. Ta, mango mu dam, zobacz. Andrzej, wracaj tu! Gif. A? Dobre? Zadowolony jesteś? Będziesz za mną łaził, czy nie? Andrzej nie chce ze mną chodzić i nie chce więcej mango. Chyba mu nie przypasowało mango. Ale zeżar, kurde. Ale mnie tu słońce kara, ja pierdzielę. Ten kapelusz ze słomy to nic mi nie daje. Kompletnie. Dobra, rozejrzyjmy się. Może tutaj coś jest takiego godnego zbadania. O! Patrz! No kurde, wszystko się układa idealnie. Klej znaleźliśmy. Cyk. A tutaj kolejny. Cyk. Cyk. Ty, marihuanę nawet tutaj mają. Mogę to spalić? Ty, no zielsko znalazłem. czterysta dwadzieścia. To nie wiem, jak się to pali. Trzeba to jakoś wysuszyć i później będziemy kręcić. Ej, Andrzej tam jest. Czekaj, idziemy Andrzejowi znowu dać mandarynkę. O! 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 Andrzej, uważaj! Andrzej, kryj się! Czerwie, wkurwione krewetki nadciągają! Oho, idą. Andrzej, kryj się! Dobra, dzida, lecimy. Iś! Iś! Ja już mam pełny ekwipunek, kurwa! Już Andrzej, jak ci pan ochronił? O, new recipe camel, camel tamed. O kurde, ty! Wielbłąda <laughs> mamy, jaki pokczam! Jestem, kurde, szejkiem pustyni, autentycznie. Nie, no bajeczka, teraz na wielbłądzie to można wszystko robić. Andrzej, musimy najebać drewna i czym prędzej y, udać się do bazy, rozumiesz? I będę musiał jakąś zagrodę ci zrobić, bo widzę, że ciebie trochę nogi swędzą i nie chcę, żebyś uciekł. <laughs> Wielbłądy są śmieszne. Takie ryje ma-, mają pocieszne. Ja go teraz muszę karmić, czy cholera wie? Nie wiem w sumie. Nie, Andrzeja chyba, nie wiem. Andrzej się położył. Na pewno nie chcesz mango? O, z tego ty! Z tego wypada raw hemp do robienia klotha. Andrzej, gdzie idziesz? O, Andrzej gówno zrobił, zajebiście, będzie nam dostarczał jeszcze nawóz. Zaraz ten, ten nożyk będziemy mogli zniszczyć. Ej, bo mnie tutaj jebie ten, zimno. Fuck. No teraz czekaj, Andrzeja tutaj złapałem mniej więcej od tej strony, to chyba gdzieś tam, nie? Andrzej, lecimy chyba gdzieś w tym kierunku, tak mi się wydaje. Jeśli nie mam tragicznej orientacji w terenie, to gdzieś tutaj powinienem zaraz widzieć... Dobra, są ruiny, czyli tam jest dom. No ale teraz jak Andrzeja mamy, no to kurde. Mam nadzieję, że będziemy mieli Andrzeja, bo przecież kurde, to, to jest nowy... Nowy kompletnie jakość gamingu i survivalu, jak mamy Andrzeja. Możemy gdzieś się poruszać daleko. No właśnie, żeby krewetki mi nie zajebały Andrzeja. Dlatego trzeba Zagrodę zbudować dla Andrzeja, bo inaczej to kiepsko będzie, nie? O, jest dom! Patrzcie jak szybko, nie no to jest w ogóle inna bajka, inna gra w tej chwili. Andrzej kurde mknieje jak torpeda przez tą pustynię. Aha, Andrzej chilluje bombę. Ty, bo ja umrę zaraz, czemu ja umieram? Halo. Przy ognisku stój, bo zaraz wykorkujesz. Andrzej, co ty robisz? Do ogniska wejdziesz zaraz, debilu. Dobra, najedzony, to mam nadzieję, że... Dobra, hapsy nam rosną. Hapsy rosną, temperatura rośnie. Andrzej, przestań się wygłupiać, bo ty coś głupiego zaraz zrobisz. A jesteś bardzo potrzebny. O nie! Andrzej! Uważaj! O nie, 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 nie. Nie wiem, czy chronić Andrzej. Andrzej, nic ci nie będzie? Nie umrzesz? Nie no, wielbłądy chyba potrafią w burzy piaskowej przetrwać, co? A spokojnie, to tylko mała burza piaskowa, za chwilę przejdzie. Andrzejku, naprawić cię młotkiem? Wszystko jest okej. Jest okej? Jest okej, dobra. Andrzej zadowolony. Andrzej jest głodny. Jedz sobie, no pewnie, że tak. Czyli trzeba go karmić, cholera, to musimy to mango skołować, nie? Koniecznie. Czyli owoce dla Andrzeja, chociaż nie wiem, może on surowe mięso też będzie jadł. Dobra, czyli drewno, no to nie wiem, do czego jest ten węgiel. Charred wood used to craft gunpowder, also used as fertilizer. Aha, dobra, czyli to możemy używać jako nawóz. Pa, wpierdalasz tutaj węgla i od razu szybciej będzie palma rosła. Tutaj dajemy, możemy ściąć od razu tutaj palemkę, kokosy. Andrzej kokosa wpierdoli? A daktyle wpierdoli? Daktyle, na pewno daktyle, kurde, takie daktyle. Nie wiem, czy ten klej przetapiać? A sru, przetopimy. Żelazo na pewno nam się przyda, żeby przejść tam w tej piramidzie. A, mogłem też jeszcze zrobić sobie to żarcie. Jakie to było żarcie? Coconut pulp. Zaraz sobie pyszne jedzonko przyrządzimy. U Dobrze, dobrze. Powoli do przodu. Dzień czwarty survivalu. Bardzo dobry dzień. Bardzo dobrze nam poszło. O wiele lepiej niż w poprzednim odcinku. Prawda jest taka, że zdobyliśmy wielbłąda, który mknie jak wiatr przez pustynię. Zdobyliśmy dużo przydatnych technologii. Powoli się zbroimy, ubieramy i myślę, że niedługo będziemy gotowi, żeby przeatakować i zbadać tajemnicę grobowca w piramidzie schowanego. Ale to dopiero w następnym odcinku, więc komentarz, łapka w górę, jak oglądacie na YouTubie, a jak chcecie szybciej oglądać, to bądźcie tacy jak ci ludzie, którzy są pode mną, czyli wbijajcie na strumyki. I tyle tak naprawdę, Luny.